Myślałem, że w tych wywiadach on troluje, opowiadając o stacji benzynowej, przez co tak brzmiało, jakby trollował, no a się okazało, że w sumie to nie. I pojawiły się ku temu mocne dowody.
Cześć kochani, dzień dobry, z tej strony Sklim. Co prawda wielkie otwarcie rozpoczynamy w listopadzie, natomiast już dzisiaj stacja w Czeremsze jest przejęta, można tankować i można działać. Moi drodzy kochani, bardzo Was proszę w komentarzach wysyłajcie mi zdjęcia, gdzie można
I nawet to jest w tej Czeremsze. On w którymś wywiadzie mówił, że jak go pytali, gdzie ma być ta stacja, on mówi, że jakaś Czeremcha. Ja mówię, kurwa, gdzie to leży? Ludzie tam się dziwili, że gdzie oni stację benzynową mają, nawet chyba nie wiedzieli. Coś były takie komentarze. I się okazuje, że w sumie to jest.
znaleźć tańsze paliwo, siemaneczko, albo jakie są ceny paliw na Waszych stacjach.
<laughs> Hello.
Gorąco zapraszam wszystkich do Czeremchy, czekają na Was upominki i mam nadzieję, że zostaniecie z nami na dużo dłużej. Proszę bardzo, Czeremcha, zapraszamy.
Ostatnio jak słyszałem o tym, że jakiś influencer, a w tym wypadku akurat influencerka, że inwestuje w stację paliw, to to było w Stanach i było odnośnie Amouranth. Nie wiem w sumie, czy w Polsce był jakiś influ, który by stawiał swoje stacje paliw albo wykupował stację paliw. No i nie słyszałem o tym.